Szerokie luzowanie w Czechach. Efekt werdyktu N S A. Szerokie luzowanie restrykcji w Czechach. To efekt werdyktu N S A. Od poniedziałku w Czechach cofniętych zostanie wiele restrykcji. Znów będą działać między innymi restauracje, baseny i kasyna. Zmiany wymusił werdykt Naczelnego Sądu Administracyjnego. Minister zdrowia Adam Vojtěch ocenił, że niedawny wyrok N S A uznający, że resort nie ma możliwości i uprawnień do zamykania świadczenia usług w całym kraju, jest bardzo restrykcyjny. Ministerstwo zamierza wnieść w tej sprawie skargę konstytucyjną, ale na razie musi zaakceptować werdykt. W konsekwencji od poniedziałku zaczną działać w reżimie sanitarnym wewnętrzne części restauracji, baseny i sauny, groty solne oraz salony gier i kasyna. W restauracjach będzie mogło przebywać tylu gości, ile jest miejsc siedzących. Nadal obowiązuje ograniczenie do czterech osób przy jednym stole oraz respektowanie zasady zachowania bezpiecznej odległości. Wciąż potrzebne będą negatywne testy na obecność koronawirusa, zaświadczenie o szczepieniu lub o przebytej chorobie. Tylko w restauracjach klienci będą mogli, na żądanie strażników miejskich, policji lub służb sanitarnych okazać tak zwany autotest. W każdym innym przypadku potrzebny jest test potwierdzony przez lekarza. Restauracje zostały zamknięte dla klientów osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Mogły działać tylko okienka wydające potrawy. Od siedemnastego maja bieżący rok ruszyły zewnętrzne tarasy lub ogródki. Vojtěch powiedział, że gdyby nie nacisk związany z wyrokiem sądu, byłby za uwolnieniem restrykcji związanych z restauracjami dopiero czternastego czerwca. Wśród decyzji o odejściu od restrykcji zwraca uwagę zgoda na uruchomienie od poniedziałku działalności klubów nocnych oraz dyskotek. W tych lokalach nie będzie można jednak tańczyć ani grać muzyki na żywo. Vojtěch powiedział także, że rozpoczyna się tradycyjny sezon turystyczny. Już po pierwszej dawce szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście będzie można bez ograniczeń podróżować między Czechami a Węgrami, Niemcami, Polską, Austrią, Słowacją, Słowenią i Chorwacją. Zaświadczenia o szczepieniach turystów z tych siedmiu krajów mają być uznawane w lokalach usługowych w Republice Czeskiej. Oznacza to, że hotele i inne miejsca noclegowe, ale także muzea, galerie, restauracje są otwarte także dla zaszczepionych przynajmniej pierwszą dawką obywateli polskich.